Zgadnij, kto upiekł ciastka dla drużyny.
Są w kształcie manatów. Miło z twojej strony.
Myślisz, że sama chciałam? Darcy Piwnik zrobiła babeczki dla wszystkich piłkarzy. Nie ma mowy, żebym przegrała z tą cwaniarą.
Miło z twojej strony.
Mhm.
Fu, jakie obrzydliwe!
Wiesz, akurat nie miałam cukru, więc dałam piasek.
Dez dostał się do cheerleaderek!
Chuck też, ale nie przejmuję się tym, bo ja będę krzykaczem.
E, no nic dziwnego, bo jesteś najlepszy.
<laughs>
Powiedz hej, powiedz ha!
Ally, błagam. Tym się zajmują profesjonaliści.
Genialnie się złożyło. Ja się dostałem do drużyny, ty piszesz artykuł o koszu, Dez jest cheerleaderką, a Trish udaje, że lubi szkołę, żeby zgarnąć kasę.
Wow!
Wiem, jak zgarnąć kasę i zbytnio się nie przepracować. Ostatniego dnia konkursu zrobimy wielki koncert na sali gimnastycznej.
I ty go sponsorujesz, tak?
No można tak powiedzieć, ty na nim wystąpisz.
O! Cześć, Jimmy!
Witaj, Austin! Zamierzam przyprowadzić na twój wielki występ w szkole właściciela Miami Heat.
Już o nim wiesz?
Ta, Trish mi powiedziała. Ona to się poświęca dla szkoły.
Przyjdzie mnie zobaczyć właściciel hitsów?
Chcę, żebyś wystąpił w przerwie jakiegoś ważnego meczu, więc masz się spodobać.
O!
Niech przyjdzie wcześniej, to zobaczy, jak Austin gra w koszykówkę.
Dzięki, stary. Myślisz, że mogę grać w hitsach?
<laughs> Nie, chcę, żeby mnie podpatrzył. Mógłbym być ich cheerleaderką. Umiem co nieco. Hej, hej!
Gratuluję, że dostałeś się do drużyny, Austin.
Dzięki.
Masz odejść.
Co?
Powtórzę coś, co powiedziałem, kiedy brałem cię pod opiekę. Nie jesteś tylko piosenkarzem, ale tancerzem. Zainwestowałem w ciebie kupę pieniędzy. Nie chcę, żebyś narażał zdrowie, a tym bardziej życie.
Nigdy tak o tym nie myślałem. Mógłbym się udzielać jako cheerleaderka?
Też powtórzę coś, co mówiłem. Rób sobie, co chcesz.
Naprawdę mi pozwalasz? Dziękuję, to dla mnie wiele znaczy, Jimmy.
Jimmy, wiem, że nie chcesz, żeby mu się coś stało, ale on jest nadal młody. W tym wieku powinniśmy się bawić do woli, uprawiać sporty i czasem ryzykować.
I to mówi ktoś, kto skacze na skakance w ochraniaczach i kasku?
Hej! Wiesz, ile osób doznaje kontuzji, plącząc się w sznurek?
Zero?
Dokładnie. I ja nie zamierzam być pierwsza.
Przykro mi, Austin.
Ale, ale Jimmy, strasznie mi zależy na graniu w kosza. Pierwszy raz od kiedy śpiewam, poczułem się jak normalny chłopak chodzący do szkoły.
Sorry, musisz odejść. Nie ma co się oszukiwać, ty nie jesteś normalnym chłopakiem.
Wiem, co czujesz, stary. Mnie też całe życie mówią, że nie jestem normalny. Mmm, piaseczkowe. Tak jak robi moja babcia.